Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam Was na czytanie tarota dla zodiakalnych wag. Kochani, jest to czytanie dla wag solarnych. Zapraszam również wagi ascendentalne, księżycowe, marsowe, wenusowe do odsłuchania tego filmu. Będę używała talii The Light Seers Tarot. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwać to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Ok. Zapraszam, kochani, jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, pod filmem w opisie znajdziecie mój e-mail, stronę na Facebooku. Piszcie, zapraszam, jeśli potrzebujecie takiego czytania. No dobra, ok. Wagi. Co dla wag na sierpień 2020 roku? Jakie energie, jakie potencjały dla Was tutaj się pokażą na ten piękny letni miesiąc? Co dla Was, drogie wagi? Główna energia tego miesiąca, szóstka buław. Co odchodzi? Paź mieczy. Co przychodzi? Trójka buław. Co będzie w tym miesiącu Wam pomagać? Dziewiątka kielichów. Co Wam może przeszkadzać? <laughs> Rycerz kielichów. No, ciekawie się zapowiada tutaj. Wpływy zewnętrzne. Szóstka denarów. Wpływy ukryte.
Szóstka kielichów. Szóstek, już trzecia szóstka, kochani. Oczekiwania lub obawy, siódemka buław i rezultat albo rada, karta eremity. Dwójka denarów z przełożenia. Ok, ja już sobie tutaj ułożę ten rozkład. No i zaczynamy. Dwójka denarów z przełożenia. To jest karta, która może wskazywać na taką potrzebę równowagi w tym miesiącu, że trzeba będzie troszeczkę tak jakby balansować. Trzeba będzie też może pokazać, na ile jesteście skuteczni, bo to jest karta, która mówi też o jakimś takim umiejętnym opanowaniu energii. Więc biorąc pod uwagę tutaj też już tą szóstkę buław, która jest kartą no, takiej rywalizacji i zwycięstwa, prawda? Tutaj na tej karcie jest pokazana osoba, która jakby wygrywa jakiś konkurs. I nie wynika to tylko ze zwykłego takiego, że jej się poszczęściło. Nie, ona po prostu pracowała na to. Więc ważną energią w tym miesiącu dla Was, drogie wagi, jeżeli macie jakiś cel i dążycie do niego, to trzeba będzie się przyłożyć i trzeba będzie pokazać się z jak najlepszej strony. Tu do przeszłości odchodzi paź mieczy, czyli wszelkie działania takie robione dopiero trochę tak na próbę, wszelkie działania też, które wynikały z niepełnej wiedzy, można powiedzieć, bo paź jest to osoba, która dopiero się uczy, która coś tam już wie, coś tam jej świta, ale do końca jeszcze wszystkiego nie wie. Ona musi poświęcić czas na to, żeby się dowiedzieć, więc wygląda na to, że już zaczynacie widzieć sprawy w pełniejszy sposób. Jakieś dyletanctwo odchodzi tutaj do przeszłości. W karcie przyszłości jest trójka buław, więc wy oczekujecie, będziecie oczekiwać na kolejne sukcesy. Będziecie oczekiwać na to, żeby ta energia, żeby ten wasz potencjał mógł rozpalić jeszcze bardziej, jeszcze mocniej tą energię, taką waszą energię do działania, bo tej energii będziecie mieć dużo w tym miesiącu. To bardzo dobre karty tutaj pod tym kątem, właśnie takiej gotowości do wykorzystania tego, co już macie, już potraficie. Tutaj na tej karcie jest pokazana ta surferka, która stoi gdzieś na wydmach i wypatruje takiej wysokiej fali, na której chciałaby popłynąć, prawda? Więc bardzo pięknie to jest pokazane. Więc jeżeli, znaczy to myślę, że to może być taki miesiąc, w którym będziecie mieć naprawdę wysokie ambicje. Też jest to miesiąc, w którym możecie robić różnego rodzaju też szkolenia. Coś, co w przyszłości może dać Wam poczucie bycia właśnie mistrzem w jakiejś dziedzinie, co pozwoli Wam w taki już swobodny sposób pokazywać swoje możliwości. Już bez jakichś tam pomyłek, bez jakiegoś kombinowania, udawania, markowania. Więc czy to sprawy zawodowe, bo to jest czytanie ogólne, więc dla jednych to mogą być sprawy zawodowe, dla innych to też może chodzić o związek, bo tutaj też może być rywalizacja o partnera, więc też tutaj to się pokazuje właśnie w taki sposób, że będziecie dążyć do tego sukcesu. Ale bardziej mi to jakoś tak mimo wszystko pokazuje się, jeśli chodzi o jakieś takie sprawy materialne, sprawy zawodowe. Jakoś tak bardziej do mnie to czytanie przemawia pod tym kątem, ale oczywiście nie musi tak być. Jeżeli widzicie tutaj u Was Wasze relacje uczuciowe czy towarzyskie, to też jak najbardziej pod tym kątem to może być. Co Wam może pomagać? Mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów jest kartą nasycenia takiego. Tu ta osoba wznosi się do góry, bo uświadomiła sobie, że tak wiele ma, że ma tak wiele możliwości, że jest nieograniczona, że ograniczeniem jest dla niej tylko jej własna wyobraźnia, jej własne odczuwanie. Więc po prostu przy tej karcie to jest takie powiedzenie: sięgaj, sięgaj gwiazd, sięgaj więcej, wyznaczaj sobie wielkie cele, wielkie wyzwania. I już bym powiedziała, czuj się tak, jakbyś już, droga wago, to zdobyła, bo w dziewiątce kielichów to już jest to poczucie, jest, to już jest, już to mam, zdobyłam to, już tego doświadczam.
Prawda? Więc to też jest, to jest bardzo taka energia, to jest takie działanie jak gdyby to się już wydarzyło. Więc jeżeli masz jakieś plany, to też pielęgnuj w sobie, stwórz takie miejsce w sobie, w którym masz już to poczucie, że już tego doświadczasz, że już to masz, że tylko iluzja czasu dzieli cię od zrealizowania tego. Co ci może przeszkadzać? No i tutaj mamy kartę rycerza kielichów, więc to może być jakaś konkretna osoba. Dlaczego powiedziałam wcześniej, że nie widzę tego jako czytanie uczuciowe do końca? Dlatego, że też tutaj w karcie, co przeszkadza, jest właśnie karta kogoś, kto może nami się interesować, czyli waszym priorytetem, tak jakby w tym miesiącu, mogą być jakieś dążenie do sukcesów, czy zawodowych, czy jakichś osobistych, ale tak bardziej pod kątem pasji, marzeń, <clears throat> przepraszam. A tu może się pojawiać ktoś, kto będzie miał romantyczne jakieś sytuacje, ktoś, kto będzie też, no, kolokwialnie mówiąc, napalony i gdzieś tam tak jakby może to rozburzać wasz plan taki. Bardziej to widzę w tym momencie na coś takiego, że kochanie, poczekaj, nie teraz i później, wiesz, no. Ja teraz tutaj myślę o tych wszystkich sprawach, to jest takie dla mnie ważne, a ty mi tutaj <laughs> w ogóle. Także może tak być, że te sprawy takie typowo właśnie romantyczne w tym miesiącu nie będą dla was ważne. Tutaj bardziej będzie takie właśnie zdobywanie tych sukcesów ważne, czekanie na taką większą możliwość. Może też być ważną rzeczą, bo tutaj we wpływach zewnętrznych też się pokazuje szóstka denarów, czyli ważne będzie ze światem zewnętrznym ta wymiana informacji, wymiana też wpływów, może kwestia inwestowania w coś, że na przykład, żeby coś zyskać, prawda, to też trzeba najpierw włożyć, prawda, że zainwestować w sensie. Więc też może tak być, że czy na przykład jeśli by chodziło o jakieś sprawy biznesowe u Was, dla osób, które na przykład prowadzą swoje firmy, no to być może dobrze by było w tym miesiącu, żeby wygrać więcej, żeby też zrozumieć nie wiem, jakby to powiedzieć, wygrać więcej, mówię w tym sensie, żeby osiągnąć większy pułap, jakość w waszej pracy, większe zarobki i tak dalej. Być może trzeba będzie zainwestować, podszkolić się też w jakiejś dziedzinie. Znaczy ja myślę, że to podszkolenie już nastąpiło i że w tym miesiącu już bardziej będziecie chcieli inwestować już tą nową wiedzę w jakieś konkretne działania. I mogą to być też jakieś kredyty tutaj. Mogą to być jakieś dotacje wręcz, więc też pod tym kątem możecie na to spojrzeć. Jeśli chodzi o wpływy ukryte, mamy szóstkę kielichów, więc to ja bym tutaj powiedziała tak, kochani. Pamiętajcie o tych ludziach, którzy na waszej drodze najbardziej wam pomogli, którzy byli przy was zawsze. I tutaj jest to pięknie pokazane, jest chłopiec ze szczeniaczkiem, a tutaj dorosły mężczyzna ze starym psem, tacy starzy kumple. Więc pamiętajcie, że tak naprawdę, kiedy będziecie potrzebować wsparcia, to możecie znaleźć to wsparcie u osób, które zawsze wam były życzliwe. Mogą to być nawet osoby, z którymi nie spotykacie się za często, ale w takich momentach trudniejszych warto jest właśnie skontaktować się z taką osobą, żeby to wsparcie uzyskać, żeby poczuć tą energię, która zawsze z wami była. Taką energię braterstwa, energię zrozumienia, energię nieoceniającą. To jest też bardzo ważne. Więc też pozwólcie sobie na to. Oczekiwania lub obawy. Tutaj mamy siódemkę denarów w oczekiwaniach. Czy to jest oczekiwanie, czy obawa? Może raczej obawa, że nie do końca. No na przykład to może być karta, że możecie bać się, jeśli chodzi o sprawy biznesowe, że napotkacie tak zwany szklany sufit albo takie miejsca, do których się dopchać nie można, gdzie jest stawiana jakaś bariera, więc jest to taka obawa, tutaj może się pokazać. Ale ja myślę, że dla Was tutaj w tym miesiącu nie ma takiego, no, takiego jakiegoś ograniczenia. Raczej ważne jest, żebyście sami utrzymywali wysoki poziom, żebyście nie pozwolili się ściągnąć z tych wysokich wibracji, które w tym miesiącu się mogą Wam pokazać, bo ona tutaj, ta dziewczyna chroni się tak jakby w takiej bańce, chroni tą swoją silną energię przed tymi buławami, prawda? Więc raczej to widzę w ten sposób, żebyście wy chronili się przed utratą energii na jakieś no nie chcę użyć słowa może duperele, ale coś takiego, no powiedzmy, no takie marnotrawienie energii na rzeczy, które teraz z wami w ogóle nie rezonują. Tutaj się trzeba skupić w tym miesiącu na osiągnięciu tego sukcesu, o którym mówiła szóstka buław. Chcecie błyszczeć? To dbajcie o siebie po prostu. Zadbajcie o to, żeby to się udało. Nie marnotrawcie waszego czasu na jakieś no, takie rzeczy, które nie są z wami teraz, nie idą z wami po drodze. Tutaj ten rycerz kielichów, oczywiście to może być konkretna osoba, ale rycerz kielichów też tutaj może być właśnie takim czymś rodzajem takiego wabika życiowego, który może was odciągać. Czyli wszystkie rzeczy, które związane są z zadowalaniem zmysłów, uczuć, takim no, z wszelkimi przyjemnościami, takimi no, postrzeganymi w sensie jako rzeczy takiej dodatkowej na ten moment. Teraz ważniejszą rzeczą jest tutaj u was takie skupienie, umiejętne pokazanie swojego mistrzostwa też, prawda? W rezultacie mamy kartę Eremity, więc to mistrzostwo będzie docenione. I tu jest to doświadczenie, całe wasze doświadczenie jest tutaj wspaniale pokazane. Też jest to pokazana tutaj wielka wasza wizyjność. Możecie stworzyć plany na kolejne miesiące i bardzo jasno to widzieć, bardzo jasno widzieć, jak wasze życie, w jakim kierunku ma podążać. I raczej ten miesiąc widzę u was na takim wewnętrznym skupieniu na sobie. To, co wy macie zrobić, jak macie zaplanować swoją przyszłość. Być może też to osiąganie tego mistrzostwa będzie związane z jakimś, być może też jakaś osoba będzie jakimś konsultantem dla was w tym wszystkim. Ja sobie do tego Eremity jeszcze dociągnę jedną kartę. Co koło tego Eremity mamy dodatkowo? Co mamy koło Eremity? Królową kielichów. No ciekawe.
Czyli powiem tak, z jednej strony ta silna indywidualność, wręcz takie poczucie odosobnienia, ale w pozytywnym znaczeniu, czyli że mam pod kontrolą to wszystko, całą swoją wiedzę, całą swoją mądrość wewnętrzną. Z drugiej strony to też uświadomienie sobie tego wszystkiego może dać wam właśnie to nowe otwarcie. Takie uświadomienie sobie, że nie mam ograniczeń, że przyjmuję to, co do mnie idzie, te wszystkie dobre rzeczy, które do ciebie będą szły, bo też trzeba tutaj pamiętać, że ta dziewiątka kielichów, która pokazała się na pozycji, co wam może pomagać, to właśnie to otwarcie serca. To jest tutaj właśnie to otwarcie serca, aż promieniuje, aż podnosi, aż uwzniośla, prawda? A królowa kielichów, ona daje to spełnienie. Czyli wszelkim takim pragnieniom serca, więc nawet jeśli na razie przeszkadzać mogą wam te sprawy jakieś sentymentalne i tak dalej, to one i tak, i tak znajdą swój czas, swoje miejsce. W tym miesiącu ważne jest, żebyście to wy się pozbierali tak jakby. To jest takie scalenie w tej karcie. To jest takie stworzenie takiej całości, która ma wizję, prawda? I to dzięki temu scaleniu wtedy będziecie mogli naprawdę poczuć przepływ też i ten taki emocjonalny, uczuciowy. I wtedy otworzyć się już na takie pełne, na taki pełny odbiór świata zewnętrznego. Czasami tak jest, że zwłaszcza że często też tak u mężczyzn jest, zauważyłam, że w momencie, gdy ich sprawy zawodowe nie są przez nich no, widziane w taki perfekcyjny sposób, wtedy często jest tak, że oni się odcinają gdzieś tak od siebie, nie widzą siebie całościowo. Zresztą kobiety też, ale otwarciem takim w tym momencie jest jakieś osiągnięcie jakiegoś sukcesu. W momencie, gdy ten sukces zostaje osiągnięty, gdy ego w pewnym sensie jest nakarmione, prawda? Gdy jest widoczna ta perspektywa wykorzystania tych energii, wtedy następuje ten spokój i serce w naturalny sposób się otwiera. Więc tak też tutaj to widzę. Ale też pamiętajcie, że tą rzeczą, która będzie Wam w tym miesiącu właśnie pomagała, to będzie widzenie, że nie macie żadnych ograniczeń, że możecie wszystko, że nawet ten przesyt może, nadmiar tego wszystkiego, to z tego kufra aż się wylewa, prawda?
Że to też, że to po prostu też nie jest wszystko. I że możecie sięgnąć więcej, sięgnąć gwiazd, zostać tą gwiazdą wręcz. Niesamowite czytanie macie, kochani. Otwierajcie się na to, na bycie mistrzem swojego życia, na też takie doskonalenie siebie w tym, co robicie, czy w sprawach zawodowych, czy w waszych pasjach. Pozwólcie sobie na to, bo dzięki temu wtedy samoczynnie też te sprawy uczuciowe pójdą tak jakby takim równoległym torem. No. Wszystkiego dobrego życzę Wam, drogie wagi. Niech to będzie cudowny miesiąc dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Kochani, zapraszam do subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, do lajkowania filmu, jeśli Wam się podobał. Zapraszam też do zobaczenia innych filmów na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, cudownego miesiąca i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!